Zapraszamy na otwarcie rynku w Starym Fordonie.
Bydgoszcz informuje.
Już w najbliższy piątek, 3 czerwca, otwarcie zrewitalizowanego rynku w Starym Fordonie.
O godzinie 20 planujemy otwarcie uroczyste rynku w Fordonie. O godzinie 20:30 koncert zespołu Tenor Trio i o godzinie 22 to, na co chyba wszyscy czekamy, na inaugurację fontanny. A w sobotę 4 czerwca zapraszamy również tych najmłodszych mieszkańców Bydgoszczy. Od godziny 15 rozpoczną się gry i zabawy dla dzieci. O godzinie 22 w sobotę również planowany jest pokaz fontanny. Szanowni Państwo, zapraszamy do Starego Fordonu, zapraszamy komunikacją miejską. Na stronie Zarządu Dróg i na stronie miasta zamieszczone są informacje, jak dotrzeć bezpiecznie i szybko do Starego Fordonu.
Więcej na www.bydgoszcz.pl.